Są dwa rodzaje kobiet w mojej głowie. Kobiety piękne i kobiety fajne. Ja zawsze należałam do tej drugiej grupy, czyli do tych fajnych. No i z tego względu czuję się wykluczona, bo nigdy nie czułam się piękna, zawsze czułam się fajna.
Nie mogę być w domu, tylko muszę być tutaj. Chociaż tu mi całkiem dobrze, nie mogę powiedzieć, bo jeść dadzą, spać każą, rozebrać się do spania rozbiorą, ubiorą. To jest dobrze, no ale jednak w domu byłoby lepiej, gdyby człowiek był samodzielny, samowystarczalny, albo żeby ktoś w domu się opiekować mną.
Między rodziną i pomiędzy rodziną jeszcze.
Tak, no ale że dzieci są, ale pracują od rana do wieczora, byłbym cały dzień, byłbym w domu sam.
Tak.
Ludzie są tak bardzo otwarci, nie? Że ktoś, wiesz, mówi przy kamerze, przy, wiesz, aparacie i w ogóle przy jakiejś garstce osób tak od siebie, nie? Tak, kurde, z marszu o tym, co go boli, nie? Bo to chyba było najważniejsze, nie? Że ludzie potrafią o tym mówić, nie? Że zadajemy takie pytanie i ktoś, kurczę, mówi, ktoś mówi o depresji, ktoś mówił, wiesz, o tym, że nie ma domu, ktoś mówi, że nie ma pieniędzy na jakby samorozwój, kurczę, matka, która wychowuje sama dziecko.
Czuję się wykluczona z tego względu, że mam chorobę, której nie widać. Mam bardzo poważny chory przewód pokarmowy i poważne problemy z wchłanianiem pokarmu. I zawsze wszyscy myślą, że dobrze wyglądam, że jestem... No właśnie, mówią mi, że jestem ładna, że dobrze wyglądam i nie rozumieją tego, jak ja się źle czuję z reguły, w sensie praktycznie każdego dnia.
Czuję się w pewien sposób wykluczona jako przyszły automatyk. Za każdym razem, gdy próbuję zrobić coś w swoim zawodzie i rozmawiam z jakimś mężczyzną, to jestem wykluczona ze względu na płeć. Bardziej wyśmiewana, nietraktowana poważnie z tego powodu, że co kobieta robi w tym zawodzie i że nie mogę się na tym znać, że wiem gorzej, że potrafię mniej, że jestem słabsza.
Mam mnóstwo znajomych, łatwo nawiązuję kontakty. Jak komuś mówię, nie jestem w pełni szczęśliwa, to ludzie robią wielkie oczy i mówią dlaczego. Wychowałam się w kraju, w którym bycie grubym jest stawaniem na granicy wykluczenia.
Projekt HUG jest o nas wszystkich, o relacjach między ludźmi, o tym, jak nam się układa i czy jest nam dobrze między nami wszystkimi, <laughs> czy też źle. Jeśli jest źle, jeśli ktoś się czuje niekomfortowo, czuje się wyobcowany, czuje się wykluczony, to chcemy o tym porozmawiać, bo ten projekt polega tak naprawdę na rozmowie. I zbieramy odciski dłoni, uściski z porcelany, które są właśnie symbolem i oddaniem tego poczucia i tej całej rozmowy na temat tego, jak się czujemy między sobą.
No w sumie ja często czuję takie wykluczenie, że tak powiem, przez to, że jaki mam kolor skóry. I dużo ludzi nie toleruje innego odcieniu.
Cóż, no, zostałem sam. Przykro o tym mówić, ale jakoś sobie daję radę, nie poddaję się. No i dużo mnie daje schronisko. Cóż ja mogę więcej powiedzieć? Dużo jest takich ludzi jak i ja i sobie wzajemnie pomagamy. Przykro jest o tym mówić, no ale cóż, takie jest życie. Grunt to się uśmiechać, <laughs> czasem popłakać.
Dlaczego zrobiłam ten projekt? To się też wiąże z tym, dlaczego czuję się wykluczona. To będzie bardzo trudne, ale chcę to wypowiedzieć. Ponieważ wykonałam odcisk, a nie miałam okazji, żeby o tym powiedzieć. No więc czuję się wykluczona w momencie, kiedy wykluczam sama siebie ze swojego życia. W momencie, kiedy stawiam priorytety innych ponad własne potrzeby. I w momencie, kiedy czuję, że jest za mało mnie w moim życiu. Mamy taką pokusę, żeby projekt kontynuować. W jaki sposób jeszcze tego nie wiemy, ale mam wrażenie, że to, co zrobiliśmy, jest dopiero takim początkiem, którego nie można zaprzepaścić i że posiadam, będę mówić w liczbie pojedynczej, taki bardzo duży skarb, którego nie mogę zatrzymać dla siebie, tylko muszę go jakoś wykorzystać i przekazać dalej.